Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak używać trybu nocnego w telefonie Samsung Galaxy S dwadzieścia pięć F E. Na początku przechodzimy do aplikacji aparatu. Teraz, jeżeli jest odpowiednio ciemno, to pojawi nam się automatyczny tryb nocny. Jest to taka podstawowa funkcja, jeśli chodzi o zdjęcia w nocy, czy też w ciemniejszym otoczeniu. Tutaj mamy właśnie ten tryb nocny, możemy go wyłączyć lub włączyć. Oczywiście jeżeli zrobi się jaśniej, ten tryb stąd zniknie, a jeżeli zrobi się ciemniej, pojawi się. Więc możemy go sobie właśnie tutaj włączyć, czy też wyłączyć. Drugim sposobem, czy też może nawet bardziej właściwym, jest przejściem, jest przejście do opcji więcej, a następnie wybranie opcji noc. Tutaj mamy dedykowany tryb nocny do robienia właśnie zdjęć w nocy, czy też w gorszym świetle, gdzie możemy wybrać sobie tu w tym miejscu też automatyczne naświetlanie naszego, ym, zdjęcia. I możemy wybrać automatyczny czas lub też maksymalny, jaki może być ustawiony. I mamy na przykład dwadzieścia jeden sekund. Jeżeli sobie teraz wybierzemy obiektyw, czy też właśnie przybliżenie, zaczynamy zdjęcie, to ono będzie się teraz naświetlać przez ten czas, który sobie ustawiliśmy, automatyczny lub maksymalny, i po wykonaniu zdjęcia będzie ono po prostu lepsze. I w ten sposób możemy korzystać właśnie z trybu nocnego w naszym telefonie. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!